Już od wielu lat prowadzi Pan z sukcesem szkolenia dla lekarzy dentystów, jak i dla całych zespołów stomatologicznych. Czego uczy Pan właściwie lekarzy na tych szkoleniach?
Mamy godzinę czasu i postaram się bardzo krótko i lapidarnie odpowiedzieć na to. Lekarze uczą się umiejętności kształtowania świadomości pacjenta. Poznają ten proces z perspektywy psychologii i neurobiologii. Powiem Pani, czego, czemu uczę akurat tego. Ponieważ po wielu latach zajmowania się zagadnieniami związanymi z psychologią leczenia pacjenta stomatologicznego, doszedłem do wniosku, że jest to obok leczenia najważniejsza kompetencja lekarza, która w największym stopniu wpływa na jakość opieki stomatologicznej i na rozwój praktyki.
Dlaczego?
Ponieważ od tej, od poziomu tej kompetencji zależy z jednej strony to, w jakim, w jakim stopniu pacjenci zdają sobie sprawę ze swoich potrzeb stomatologicznych i zależy poziom motywacji pacjenta do podjęcia leczenia. Od umiejętności lekarza w tym zakresie zależy również to, czy pacjent odkłada leczenie. Zależy jego gotowość do wyboru lepszych rozwiązań, zaangażowanie do podjęcia kompleksowego planu leczenia i przychodzenie na systematyczne wizyty kontrolne. Ta kompetencja ma większy wpływ niż z reguły zwykło się sądzić na temat rozwoju praktyki.
Czyli pacjenci nie są zmotywowani do leczenia?
Zanim byśmy powiedzieli o motywacji, musielibyśmy cofnąć się krok wstecz do tego poziomu, jak, yy, jaką świadomość mają pacjenci na temat swoich potrzeb stomatologicznych. A dopiero później moglibyśmy mówić o ich motywacji do leczenia. Ja zapytałem dwustu lekarzy na, na temat ich opinii, na temat tego, w jakim stopniu pacjenci zdają sobie sprawę ze swoich potrzeb stomatologicznych. Wie Pani, jakie są odpowiedzi? dziewięćdziesiąt procent pacjentów zdaje sobie sprawę ze swoich potrzeb stomatologicznych w zakresie dziesięć do trzydziestu procent. pięćdziesiąt procent pacjentów nie dokończa leczenia. Na systematyczne wizyty kontrolne przychodzi około dwadzieścia procent pacjentów. Zmiana postępowania w tym zakresie pacjenta zależy od zmiany jego sposobu myślenia. A to jest nic innego jak kształtowanie świadomości. To jest dokładnie to, czego uczę. Na szkoleniu uczę kilkunastu umiejętności, które w największym stopniu ułatwiają lekarzom kształtowanie świadomości stomatologicznej pacjenta.
Jak Pan do tego doszedł? Jakie to są te zachowania i umiejętności?
Proces kształtowania świadomości pacjenta to jest z psychologicznego punktu widzenia proces uczenia. I psychologia aż nadto zna ten proces. I nie chodzi z punktu widzenia psychologii o odkrywanie jakichś nowych zależności. W większym zakresie chodzi o to, żeby wykorzystać to, co już wie psychologia, żeby medycyna wykorzystała to, co wie psychologia. Może tak dokładniej. W ciągu ostatnich kilku lat neurobiolodzy wykonali szereg eksperymentów, które ukazują reakcje, jakie zachodzą w mózgu pod wpływem różnego rodzaju dostarczanych informacji.
Już te dwie dziedziny wiedzy w pełni wystarczyłyby do tego, żeby stworzyć optymalne wzorce zachowania lekarza z pacjentem. Ja z moim zespołem poszedłem o krok dalej. Wykonaliśmy bardzo zaawansowane badania psychologiczne polegające na obserwowaniu zachowań lekarza z pacjentem w rzeczywistych sytuacjach. I na tej podstawie wyodrębniliśmy z jednej strony najczęściej popełniane błędy, a z drugiej strony najbardziej efektywne wzorce zachowań. I te najbardziej efektywne wzorce zachowań dodatkowo poszerzyliśmy, pogłębiliśmy o wiedzę z zakresu psychologii i neurobiologii. Dodatkowo przeprowadziłem kilkadziesiąt wywiadów z pacjentami i z lekarzami. I te wywiady unaoczniły mi nieporozumienia, jakie wynika, jakie powstają w wyniku intencji lekarza i działań, które tą intencję mają realizować, i rzeczywistego odbioru pacjenta. W dwa tysiące jedenastym roku wykonałem prawdopodobnie największe w Polsce badania na grupie około pięciuset pacjentów, których celem było określenie wpływu około czterdziestu czynników, w tym zachowań lekarza, na poziom satysfakcji pacjenta z wizyty. Wszystko to razem wziąwszy sprawia, że uważam, że zrobiliśmy wszystko, co było możliwe, żeby opracować w pełni efektywne i etyczne wzorce postępowania lekarza z pacjentem, które, na większy, które w największym stopniu mają w sobie potencjał do uzyskiwania takich pozytywnych zmian.
Czy każdy może się tego nauczyć?
Tak, to jest właśnie tak, jak wspomniałem, że jest to możliwe do wykorzystania przez każdego lekarza. Jednym z ograniczających przekonań, o którym mówi się w psychologii, które dotyczą większości ludzi, to jest to przekonanie, że owszem, inni mogą, ja nie. W tym przypadku jest to całkowicie nieadekwatne. Wszyscy, każdy lekarz może się tego nauczyć. Uczestnikami moich szkoleń byli studenci trzeciego, czwartego roku stomatologii i lekarze, którzy z dużym sukcesem praktykują od dwudziestu i trzydziestu lat. I każdy z nich, wiem to z informacji zwrotnych, wykorzystał dla siebie bardzo wiele cennych informacji, które ułatwiają codzienną pracę. No może za wyjątkiem studentów, którzy to dopiero wykorzystują, ale ich y, siła, jakby mądrość polega na tym, że od początku wejdą z prawidłowo ukształtowanymi wzorcami i zrozumieniem tej relacji lekarz-pacjent.
Czy spotkał się Pan z obawą lekarza, że uczy Pan manipulacji?
Proszę Panią, ja na tyle długo zajmuję się tymi zagadnieniami, że w pewnym sensie można powiedzieć, że nie sposób, żeby w środowisku, zwłaszcza medycznym, nie spotkać się z taką opinią. One były wprawdzie bardzo rzadkie i najczęściej przypominam sobie takie sytuacje w kontekstach targowych, gdzie yy, lekarka usłyszała jakieś zagadnienia poruszane na stoisku, czy też przeczytała to, czym się zajmujemy i raczej dzieliła się swoim wrażeniem. Po krótkiej rozmowie najczęściej zmieniała zdanie. Musimy sobie jasno powiedzieć, że czym jest manipulacja z psychologicznego punktu widzenia. Że manipulacja jest działaniem, które, którego intencją jest wyrządzenie szkody osobie, działanie na, z intencją wyrządzenia krzywdy. Działanie lekarza nigdy nie będzie manipulacją, ponieważ intencją działania lekarza jest dobro pacjenta.
Teraz jeżeli... To jest ta różnica między manipulacją a kształtowaniem świadomości. I lekarz nie tyle może kształtować świadomość pacjenta, ile powinien to robić. Jest, jest to w pewnym sensie wpisane w jego pracę medyczną. Jest to czynność medyczna. A jeżeli lekarz ma to robić, to powinien robić to efektywnie. To jest to, czego uczę. Umiejętności efektywnego kształtowania świadomości pacjenta. Potwierdzają to również pacjenci. Wspominałem wcześniej o badaniu, które przeprowadziliśmy na grupie pięciuset pacjentów. dziewięćdziesiąt procent z nich uważa, że umiejętność lekarza w zakresie zmotywowania pacjenta jest umiejętnością ważną i bardzo ważną z punktu widzenia satysfakcji pacjenta z wizyty. I te badania bardzo jednoznacznie wskazują, że wręcz jest oczekiwanie pacjentów na to, żeby lekarz pomógł im podjąć właściwe z medycznego punktu widzenia decyzje. Żeby trochę pomógł im poradzić sobie z ich własnymi słabościami związanymi z odkładaniem leczenia, z podejmowaniem takich decyzji dotyczących wyboru na przykład taniego leczenia, za które później żałują po, po wielu latach.
Czy bada Pan też zmiany, jakie lekarze uzyskują po jakimś czasie od zakończenia szkolenia?
To jest bardzo ważny obszar naszej działalności. Poświęcamy temu dużo czasu. Wręcz jest w moim zespole cały dział, który się tylko tym zajmuje. Ale porządkując, ankietujemy wszystkich uczestników wszystkich przeprowadzonych przeze mnie szkoleń przez lata. dziewięćdziesiąt osiem procent uczestników ocenia przydatność zdobytej na szkoleniu wiedzy na poziomie bardzo przydatna i rewelacyjna. Drugim źródłem informacji dla nas są lekarze, którzy kontynuują rozwój. I oni zdecydowanie podkreślają, że zwiększa się motywacja pacjentów do leczenia, że mają większą gotowość na akceptowanie lepszych rozwiązań, bardziej kompleksowych. Lekarze wykazują większą pewność w rozmowach z pacjentem na temat kompleksowego planu leczenia. Jedna z lekarek po szkoleniu w okresie dwóch, trzech miesięcy wykonała około czterdziestu punktów protetycznych na cyrkonie. Nie chodzi o to, żeby ta liczba była dla nas jakoś szczególnym tutaj wyznacznikiem, natomiast znamienne jest to, że ona nigdy wcześniej nie wykonywała żadnej takiej pracy. Laboratorium pytało ją, skąd ona wzięła tych pacjentów. A ona była przerażona tym, że wiele planów leczenia, które przeprowadziła wcześniej, mogła przeprowadzić za pomocą lepszych rozwiązań, gdyby znała wcześniej tą wiedzę. Dodatkowo mamy, jak wspomniałem, mamy w zespole dział tajemniczego pacjenta.
Tajemniczy pacjent zajmuje się monitorowaniem dwóch obszarów wiedzy. Z jednej strony monitorowaniem poziomu prowadzonych rozmów telefonicznych przez rejestratorki, ponieważ prowadzimy dla nich te szkolenia. Z drugiej strony jest to projekt tajemniczego pacjenta, który przychodzi do przychodni i możemy wtedy bezpośrednio zweryfikować, jaki jest poziom wprowadzonych po szkoleniu zmian. Informacje zwrotne z tych wszystkich badań niejednokrotnie w przeszłości przyczyniły się do zmian programowych.
Szkolenia jednak nie są tanie.
Wie Pani co, to jest tak, że można myśleć o tym, ile coś kosztuje, lub można myśleć o tym, ile coś daje. Ja rekomenduję to, żeby myśleć yy, korzyściami. Hipotetyczna sytuacja. Płaci Pani za coś trzysta złotych, zyskuje tysiąc. Płaci Pani za coś tysiąc dwieście, zyskuje dziesięć tysięcy. W pierwszym przypadku ma Pani siedemset złotych zysku, w drugim dziewięć tysięcy. Czy w tym przypadku nadal ma znaczenie, ile Pani zapłaciła na początku? Czy nadal chce Pani wybrać to najtańsze?
<laughs> No nie bardzo.
To jest ta, to jest ta różnica, która czyni różnicę w podejściu. Z tymi szkoleniami jest analogicznie. Lekarze dostają uporządkowaną i gotową do wprowadzenia następnego dnia wiedzę, podaną na tacy metodologię, którą opracowywaliśmy latami. Pacjenci dzięki, dzięki wprowadzeniu zmian, dzięki lepszemu rozumieniu tego procesu są w większym stopniu zmotywowani do leczenia. Decydują się na lepsze rozwiązania. Lekarze podkreślają większą pewność w prowadzeniu rozmów i pacjenci też rzadziej przerywają leczenie, dokończają je. Mamy bardzo wiele sygnałów i dowodów na to, że wiedza, którą przekazujemy, pozwala zaoszczędzić wielu lat uczenia się na własnych błędach. Pozwala też zaoszczędzić wielu kosztów intuicyjnego postępowania. Stoimy na stanowisku, że za wiedzę warto zapłacić jak za każde urządzenie sprzęt, który z jednej strony ułatwia leczenie, a z drugiej strony podnosi jego poziom.
A czy ma Pan konkurencję?
Ja powiem tak. Przeprowadziłem trzysta pięćdziesiąt szkoleń. W tych szkoleniach wzięło udział tysiąc lekarzy, co uważam daje nieocenione i trudne do powielenia doświadczenie. Jeżeli dodać do tego kilkanaście lat zarządzania, kilkanaście lat pracy z lekarzami poprzez zarządzanie trzema przychodniami stomatologicznymi, z których każdą doprowadziłem do sukcesu na lokalnym rynku i zajmowałem się tym do dwa tysiące piątego roku. Dodać do tego kilkanaście lat nauki psychologii, wiedzę i doświadczenie wynikające z przeprowadzonych badań, to szczerze mogę powiedzieć, że nie znam osoby ani firmy, która by dysponowała takim potencjałem wiedzy i doświadczenia, której opinia byłaby równie wiarygodna i bezpieczna do wprowadzenia, na której można by było się oprzeć. Badania neurobiologów wykazują, że żeby stać się zawodowcem, trzeba dziesięć tysięcy godzin zajmować się czymś. Ja zajmuję się tymi zagadnieniami już kilka razy dłużej. Czy w moim przypadku to się sprawdza? To to pozostawiam do oceny innych.
Dziękuję Panu bardzo za rozmowę.
E, dziękuję.